No dziś o walcarce do orzechów <laughs> powiem taka rzecz. Dziwna się stała. Zapomniałem orzechów, pojechałem do Biedronki, a tam tylko laskowe. A laskowe by tu przeleciały. Orzechy muszą być koło 20 cm, 20 mm albo większe. Jak większe, to będą przechodzić tu, a mniejsze będą przechodzić tu. No oczywiście oryginalne walce od tej walcarki wyglądają tak. To są do ścinania, do walcowania przewodów miedzianych, drutów. Do linki to się nie nadaje. Tu jest, widzicie, zabezpieczenie, znaczy kanałek na klin ósemka, w tej drugiej części też jest. A po co jest? Po to jest, żeby się koło nie uślizgiwało. No i do walcowania kabli używamy tych mocniejszych kół zębatych wykonanych ze stali. A do walcowania orzechów wystarczą takie koła, które dzisiaj wykonałem z poliamidu, ertalonu. To jest tak, otwór jest FI 16, kanał piątka. Jedyny materiał, w którym robię kanałki na tokarce, to jest właśnie poliamid ertalon. Już aluminium jest za twarde, także tylko poliamid odpada, dostaje. No i teraz tak, jak będziecie chcieli coś posłuchać o kołach z poliamidu, to zapraszam wkrótce na drugi kanał Made in Stal. Dla tych nowych, ci co wiedzą, to od razu zapraszam, a ci co nie wiedzą, to jest taki mój drugi kanał, też dużo tam subskrypcji już jest, dużo wyświetleń, Made in Stal. Dobra, to te koła to są do orzechów, a dlaczego? Bo zobaczcie, chodzi o rozstaw... Ojej, uciekło. Chodzi o rozstaw osi. O, że tu mamy większy rozstaw osi i wtedy uzyskujemy tą przerwę. A jakbyśmy założyli te stalowe orze, to koła rozsuwamy, o, tak jak teraz, i koła się nie zazębiają. Tu są koła na zębów, mają 12, te stalowe, a te 15. No i taka różnica. Wierzcie mi na słowo, łuparka do orzechów działa. No zapomniałem i nie ma pokazu. Może w poniedziałek mi się uda coś nakręcić rano, ale to będzie jakiś taki krótki już film o samym łupaniu. No normalnie korbka jest też do łupania, nic się nie może zacinać.
Otwór jest 12,5, trzpień jest 12, tu jest na końcu gwint M10, zakręcony najpierw mocno w imadle, później zakontrowane nakrętką M10. No i tutaj jest rozklepane. Jeszcze nie było przypadku, żeby się to rozklepało. Zobaczcie, jak to jest zrobione. Tu jest zrobiona taka podkładka stalowa z faską. Tu jest mocno rozklepane, luz jest około 2 mm, może 3. Także to bardzo ładnie się kręci, nic nie można sobie zrobić krzywdy. Także to tyle by było o łuparce. Jeszcze tutaj pokażę o te półpanewki, jak ja robię. Najpierw toczę brąz, później łapię to we frezarce, zabezpieczam oczywiście, bo materiał bardzo podatny na przeciągnięcia i wtedy musi być zabezpieczony. Frezuję z jednej strony, spłaszczenie z drugiej. No i mamy tutaj później te półpanewki, o tutaj widać na górze, tam na dole od tamtej strony, tu na dole od tej strony i od tej. Bo z tej strony to tu jest tylko ten kawałek kartalonu jest po to, żeby zdystansować, bo jakby nie było zdystansowane, to mogłoby nam się to zsunąć i mogłoby nam to narobić dużej szkody podczas obracania tymi walcami. No na tych walcach widzicie takie rowki nacięte koło milimetra. Po co? Po to, żeby lepiej zaczepiać orzechy. No i tyle to by było. Łuparka do orzechów gotowa. Dziękuję.